O, to już czas. I spać. Nie no, tak naprawdę będziemy dzisiaj lepić bałwana. Zapraszam. Do you wanna build a snowman? Come on, let's go and play. Cześć! Mamy dzień następny. Chciałam dokończyć królika, ale jak się okazało, wcale nie muszę go kończyć, bo szczerze, tak wygląda nawet całkiem spoko, więc nie, nie muszę nic dokładać. Z czego się bardzo cieszę, bo jest zimno niesamowite. Dlatego pamiętajcie, jeśli planujecie właśnie budowanie bałwana, lepienie bałwana, w taki oto mróz, to ubierajcie się bardzo ciepło, a potem wypijcie gorącą herbatkę, weźcie ciepłą kąpiel i pod kocyk od razu. No, a ja się żegnam i lecę do domu, bo jest zimno. Pa, pa!